Sudyka, trener Kiczela z tej strony. Zapraszam na minutę z Muay Thai. Tradycyjna pozycja walki w Muay Thai. Robimy krok nogą do przodu. Pozycja jest ortodoksyjna, czyli jeżeli jestem praworęczny, to moja lewa noga jest z przodu. Lewa noga jest frontalnie zwrócona do przeciwnika. Moja noga tylna zaś około 45 stopni. Obie stopy mają odciążone pięty. Noga przednia jest dociążona z przodu, natomiast noga tylna wyraźnie pięta jest uniesiona. Kolana są ugięte, kość ogonowa podkulona. Ręce dość wysoko, łokcie opuszczone w dół. Brzuch wciągnięty, barki podciągnięte lekko w górę, broda opuszczona. Tak wygląda tradycyjna pozycja walki w Muay Thai. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.